Dzień dobry Państwu, chyba nie wiem, Albert z tej strony. Ponarzekam sobie dziś, a co? Jako że jest kolejne święto i do tego ładna pogoda, co tworzy zabójcze połączenie dla ludzi, którzy mieszkają gdzieś w centrum i chcieliby zachować codzienność. Chciałem powiedzieć anonimowość, ale akurat z tym problemu nie ma. Chodzi o taką sytuację, w której gdzieś przemieszczamy się bez udziału 40-osobowego tłumu z każdej strony. No to obściskiwanie się to nie jest zła rzecz sama w sobie, ale wypadałoby, żeby czas był wybrany i osoby, z którymi chcemy się obściskiwać, również były takie nam sprzyjające i żeby to następowało za tak zwaną obopólną zgodą. Ale tak nie jest w momencie, kiedy mamy 1 maja, czy dni poprzedzające, bo to też tak jest, że w Polsce ta majówka od dawna, od zarania dziejów jest dla sprytnych ludzi bardzo długim okresem bez pracy, bo jak sprytnie w tak zwanych zakładach poustawiać te wolne, no to niewielkim kosztem naszego urlopu, który przysługuje, możemy zbudować całkiem zacny urlop, zacny czas bez pracy. No, to jest oczywiście fajna rzecz i jeżeli ktoś ma taką możliwość, to niech oczywiście sobie z tego korzysta. Natomiast mnie przeraża i tu też nie chcę jakoś szczególnie winić uczestników takich spędów, no bo każdy ma swoje racje, każdy ma swoje powody, dlaczego tak jest, ja większości z nich nie rozumiem, ale to już być może jest tylko i wyłącznie mój problem. Natomiast ja chcę skrytykować generalnie takie zdarzenia, w których pretekstem powiedzmy jest określone święto, określone wolne plus ładna pogoda i ludzie z jakiegoś powodu wpadają na genialny pomysł, żeby udać się do miejsc, które na co dzień stanowią drobną atrakcję. To znaczy starówka sama w sobie, niezależnie od tego, czy jest jakieś święto, czy nie, jest całkiem miłym miejscem do odwiedzenia. Przejście się krakowskim przedmieściem to sympatyczny, miły spacer, ale niezależnie od tego, czy jest jakaś dodatkowa okazja. To znaczy nieważne, czy akurat powiewają flagi, czy jest wizyta kogoś ważnego, tam zawsze można iść na spacer, czy coś zjeść w dowolnej właściwie porze, w dowolnym czasie. Rozumiem kryterium pogody, to rzeczywiście czasem może się złośliwie ułożyć i warto pod to jakoś tam sobie dobrać tą naszą obecność na krakowskim, czy też zmianę planów na jakieś inne miejsce, to jestem w stanie zrozumieć, ale Jakoś mi się to nie składa. Jak można wpaść na pomysł? Wezmę swoją rodzinę, najlepiej oczywiście małe dzieci, i pójdziemy sobie w święto, w ładną pogodę, kiedy wszyscy mają wolne, w takie miejsce. I tam na pewno będzie miło i sympatycznie i wspaniale. I w żaden sposób nie zaburzę funkcjonowania ludzi, którzy na co dzień tam funkcjonują. No coś strasznego. Ja na przykład mam tą swoją ukochaną ulicę Kozią, o której już kiedyś wspominałem. W momencie, kiedy coś się dzieje, kiedy jest więcej ludzi, kiedy pogoda jest zbyt ładna i krakowskie przedmieście jest zalane morzem ludzkim, no to ja wtedy sobie tą Kozią na zapleczu przechodzę. Oczywiście w tych najgorszych momentach to i na kozie i znajdę ludzi, ale to nie jest ten poziom, w którym muszę się obściskiwać z kimkolwiek. Więc ale dla mnie to jest, proszę Państwa, nadal niesamowite, że można wpaść na to, że nie wiem, że pójdziemy, kupimy sobie jakieś pluszowe kaczki, kupimy te jakieś dziwne, kolorowe, plastikowe pierdoły jak na odpuście i to będzie wspaniały czas na spędzenie wolnego dnia. Dodatkowo patrzę na te kolejki do określonych restauracji, gdzie na przykład rodzina z jakimś małym dzieckiem takim noszonym na rękach, niezadowolona, czeka jako 40 w kolejce. Człowieku, idź stąd, pójdź sobie do jakiejś innej restauracji, pójdź 4 ulice dalej. No nie wiem, nie przyjeżdżaj tu w tym momencie, może innego dnia będziesz miał lepsze wspomnienia. To naprawdę jest coś niesamowitego. Nie jestem w stanie tego ogarnąć umysłem i nie akceptuję <laughs> takiego stanu rzeczy. No i cóż, no dla mnie wtedy jest to strefa zakazana. Ja wiem, że ostatnio tak strasznie narzekam na tłum, na ludzi, ale tak po prostu, drodzy Państwo, jest, że z dobrymi rzeczami typu pogoda i czas wolny wiąże się duża odpowiedzialność i niestety podążają za tym wszystkim tłumy. Więc ja tutaj bym sobie teraz, nie wiem, gdzieś się zaszył, wyjechał sobie w jakieś góry, ale w górach też pewnie teraz będą ludzie, bo ładna pogoda, bo dobre, czyste szlaki. A właśnie, a propos czyste szlaki, no to jest jeszcze tam powiedzmy, że ludzie sobie chodzą, to jedno, ale to, że ludzie sobie chodzą, to powoduje, że okoliczne śmietniki zamieniają się w góry śmieci. I też nie potrafię ogarnąć tego stanu umysłu, kiedy idę sobie, mam przepełniony <laughs> śmietnik, z którego już wypadają rzeczy i podchodzę sobie i pyk, umieszczam ten mój śmieć w honorowym miejscu, powoduje, to jest jak jakaś jenga. Ja kompletnie nie rozumiem, człowieku, no widzisz, że się nie da, to pójdź troszeczkę dalej, znajdź inny śmietnik, no ręka cię nie rozboli, jeżeli jeszcze przez chwilę będziesz to niósł. Inna sprawa, że czasami śmietników jest za mało.
Owszem, mogłyby być gęściej czasami poustawiane, ale to nadal nie jest kluczowy argument. Bardzo proszę, drodzy Państwo, nie śmiećcie w ten sposób, bo to jest coś okropnego. Dodatkowo, jak są wolne dni, to czasami jest tak, że te śmietniki w danym okresie nie są opróżnione. Mam nadzieję, bo jeszcze nie sprawdzałem, że teraz akurat potraktowane to będzie wyjątkowo i że jakieś służby zbiorą to, co tam leży, bo obraz jest po prostu przerażający i zawsze jest mi wtedy smutno, bo jest coraz więcej turystów z zagranicy i myślę sobie, kurczę, jak oni na to wszystko popatrzą, to mi się, drodzy Państwo, kojarzy z takimi urywkami z telewizji, no bo ja nie bywały, więc ja tylko z telewizji czerpię wiedzę. To jak pokazywany był chyba ulicę Nowego Orleanu, jak tam idą po prostu ławą młodzi ludzie, cały czas tam są karetki, ratownicy i zbierają tych półżywych, czasami nieżywych z ulicy, pakują do karetek, podają jakieś kroplówki. No tam jest taka wolna amerykanka, wszyscy ludzie umierają na ulicy, piją, plują pod siebie i robią wiele innych rzeczy, o których nie wypada mówić na podcaście. No to, drodzy Państwo, no musiałem tę żółć wylać i to jest śmieszna klamra, bo pamiętam, że pierwszy podcast w tym moim tutaj gadaniu do mikrofonu dotyczył też chyba narzekanie na ogródki piwne, na to, że to wszystko jest porozstawiane i że to wszędzie te tłumy. Ja chyba jednak powinienem zostać pustelnikiem i kto wie, jak już odchowam tą latorośl, jak on już ruszy przygotowany do życia, to ja wtedy będę sobie gdzieś z daleka wysyłał do niego gołębie i tak się będziemy razem z synem komunikować. Polecanka. Tak, drodzy Państwo, odkryłem, że powstają kolejne sezony seriali, które ukochałem. I tu nastąpił mój powrót do Netflixa. Oczywiście to brzmi jak powrót do Netflixa, bo to modne jest teraz mówienie, na Netflixie już nic nie ma, skończył się, cofam subskrypcję, zobaczę za kilka miesięcy albo lat. Nie, nie, nie miałem czegoś takiego, po prostu nawał innych serwisów streamingowych i nadrabianie Marvela, o którym Państwu opowiadałem. To jest coś, co mnie jakoś tam w naturalny sposób odsunęło do śledzenia kolejnych rzeczy na platformie Netflixowej. Więc cały czas tam jestem, spokojnie, ale przez jakiś czas nie oglądałem i pojawiają się kolejne sezony seriali, które mi się podobają i te sezony są dobre, co mnie bardzo cieszy. I jednym z takich ostatnich był serial Cień i Kość. To jest dość ciekawe, że znaczy on ogólnie zebrał całkiem dobre recenzje, ale nigdy nie zrobił aż takiego szumu jak na przykład Wiedźmin, który no jest w pewnym sensie kontrowersyjny, to znaczy, żeby nie było, ja lubię ten serial Netflixowy, w sensie Wiedźmin, Ta moja miłość rzednie, <laughs> może to w ogóle nigdy nie była miłość. Ja się ucieszyłem, że generalnie powstało coś w moim ukochanym uniwersum i to już samo w sobie na plus. Z drugiej strony na przykład pierwszy sezon bardzo mi się podobał, drugi no ma te swoje głupotki, jakieś panie lekkich obyczajów w Kaer Morhen i to wszystko takie dziwne. No, sami Państwo wiedzą, kto oglądał, ten wie, kto nie oglądał, to się waha. Ja polecam mimo wszystko zobaczyć. Natomiast to ten rozdźwięk, odsunięcie od książek jest coraz większe i coraz bardziej ten piasek zgrzyta między zębami. No ale mimo wszystko ja czekam na trzeci sezon, będę oglądał i generalnie mimo wszystko czerpię z tego przyjemność. Ale dobrze, miało nie być o Wiedźminie. Chodzi mi tylko o to, że jest świat fantasy, jest serial fantasy właśnie Cień i Kość, który jest rewelacyjny. <laughs> On jest autentycznie świetny i powiedzmy, że w jakimś stopniu wpisuje się w, znaczy mógłby być dla podobnych odbiorców jak serial Wiedźmin, a nie zebrał aż takiego poklasku, albo zebrał taki poklask w nie mojej bańce. Ja Państwa gorąco zachęcam, <laughs> obejrzyjcie Cień i Kość. Mamy już 2 sezony. To jest na podstawie książek pani, która nazywa się bodaj Leigh Bardugo. Zapamiętałem, proszę, ale to dlatego, że brzmi ciekawie. I to jest... Ja nie czytałem jeszcze, być może przeczytam książek. Dodatkowo one też bardzo odbiegają w których momentach już od, powiedzmy, to znaczy serial odbiega od fabuły książek, ale podobno w dobry sposób. To są książki chyba dla młodzieży przede wszystkim, ale to nie, w sumie to nie obchodzi, ponieważ serial się udał. Tam są bardzo interesujące rozwiązania, bohaterowie niejednowymiarowi. No dzieje się całkiem sporo, jest super zagrane, efekty specjalne są niezłe, nie ma tam takiego zgrzytania zębów, wiadomo, to nie jest jakaś wielomiliardowa produkcja, która tam zrzuci nam te wirtualne czapki z głów, ale naprawdę polecam, bardzo wciągający, bardzo dynamiczny. Może początek pierwszego sezonu jest taki dość powolny i może kogoś by to zniechęciło, ale ja zachęcam wytrwać. I kurczę, ja nawet nie chcę za dużo Państwu opowiadać o samej fabule i o tym, co się tam dzieje, bo no, szkoda byłoby sobie zepsuć tę zabawę. Ja nie jestem wielkim przeciwnikiem spoilerów, ale jednak lubię, gdzie każdy poznaje to w własnym tempie i na własnych zasadach. Jedyne, co chcę Państwu powiedzieć, to, że nie jest to serial ogłupiający, jest wzruszający momentami, ma różne epickie sceny, czasami jest niejednoznaczny moralnie oraz zastosowane są różne takie, powiedzmy, nie super porażające, ale twisty. Jest też różnorodnym, mamy dużo bohaterów, więc akcja się przenosi do różnych perspektyw. Ja wiem, to są same ogólniki, ale Nie chcę właśnie Państwu za dużo przyjemności z oglądania odebrać, więc zostawiam w Państwu taki podprogowy przekaz. On jest jednocześnie dosadny, bo mówię to wprost, ale też podprogowo jeszcze go wzmacniam. Obejrzyjcie, drodzy Państwo, Cień i Kość, bo to bardzo dobry serial fantasy. Dziękuję za dziś, pozdrawiam i do usłyszenia.